Lexy, wiele osób spodziewało się, że dla ciebie to będzie jednak dłuższy rozbrat z matą, z ringiem, z klatką, a tymczasem wracasz do nas praktycznie od razu, na drugiej gali. Czy tęsknota za klatką była większa niż za fast foodami?
Tak, cześć wszystkim. Ja czuję duży niedosyt po tej ostatniej walce i jak dowiedziałam się, że włodarze proponują mi jakąś, w sensie proponują mi teraz kolejną walkę tak szybko, no to bardzo mi się to podobało i cieszę się, że tutaj mogę znowu być.
A czy cieszysz się, że właśnie Agata jest twoją przeciwniczką?
Nie, wydaje mi się, że mógłby to być ktoś, z kim mam gorsze relacje, ale podejdziemy do tego sportowo i wydaje mi się, że będzie okej.
Okej, Agata, w takim razie pytanie do ciebie.
Cześć, chciałam się w ogóle przywitać, bo jestem tutaj pierwszy raz. <laughs>
No to bardzo miło. Przywitajcie Agatę, po raz pierwszy jest u nas. Pokażmy gościnność. Wiele osób czeka na tę walkę i jest bardzo ciekawych, co zaprezentujesz w klatce. Czy czujesz presję wychodząc do Lexy, która już ma za sobą doświadczenie zdobyte na pierwszej gali?
Tak, ale mnie to też bardziej motywuje. Ja zapierniczam na tych treningach, mi się to <laughs> mega podoba i mnie to bardziej motywuje. Nie wiem, czy jakbym może dostała kogoś słabszego, to czy bym aż tak bardzo, wiesz, trenowała i się tym zajarała, jak się zajarałam.
A jak wygląda to z twojej strony? No, Lexy mówi o tobie w samych jakby superlatywach, że wolałaby walczyć z kimś, kto go bardziej nie lubi. Jak to wygląda z twojej strony? Czy nie przeszkadza ci? Czy nie wolałabyś po prostu kogoś, do kogo łatwiej byłoby ci wyzwolić te agresywne, negatywne emocje?
No ja też bym wolała się bić z kimś innym, ale z drugiej strony też się cieszę, że jest to Lexy, nie mamy żadnej spiny i nie będziemy żadnych głupich rzeczy chyba gadać na swój temat.
Lexy, pytanie do ciebie. Nad Natsu miałaś przewagę fizyczną. Co będzie twoim największym atutem w walce z Fagatą?
Może doświadczenie w jakimś tam stopniu. Też jestem wyższa, może będę cięższa, więc to też jest jakaś przewaga, ale wydaje mi się, że najbardziej to, że ja już byłam w klatce, ona jeszcze nie.
Agata, pytanie do ciebie. Czy to jest twoja pierwsza styczność ze sportami walki i sportami w ogóle? Czy ćwiczyłaś coś wcześniej?
Tak, to jest pierwszy raz.
Czy w związku z tym czujesz dodatkową presję, czy właśnie odwrotnie? Masz poczucie, że niewiele się od ciebie oczekuje, więc możesz pójść po prostu zrelaksowana i zrobić robotę na tyle, na ile cię stać?
Znaczy się, jestem zmotywowana, ale ja też nie mam nic do stracenia. Ja tutaj nie muszę nikomu nic udowadniać, muszę tak naprawdę sobie udowodnić najwięcej.
No tak, bo tutaj jeśli chodzi o kursy na walkę, Lexy z Fagatą wynoszą 1,25 na wygraną Lexy i 3,56 na wygraną Fagaty, czyli jest to zdecydowana różnica. Zdecydowaną faworytką jest Lexy. Pytanie, czy to w jakiś sposób wpływa może negatywnie na ciebie? Czy czujesz większą presję przez to? Czy w ogóle jakby nie patrzysz w tych kategoriach i skupiasz się na swojej robocie?
No ja bym bardzo chciała, żeby ludzie nie lekceważyli Agaty. Uważam, że taki kurs kładzie większą presję na mnie i wolałabym, żeby był troszeczkę bardziej wyrównany. Serio, nie lekceważcie Fagaty. Ona naprawdę może fajnie się pokazać w oktagonie.
No tutaj naprawdę zamiast dymów mamy wzajemne komplementy i serduszka wysyłane. No bardzo, bardzo, bardzo miło i bardzo w sumie przyjemna odmiana, że chcecie się skupić na tym i jakby tutaj w klatce chcecie pokazać klasę.
Drugie pytanie, bo tak Fagata i Lexy siedzą bardzo cicho i zastanawia mnie pytanie, Fagata, od jakiegoś czasu na twoim Instagramie pojawia się coraz częściej, nie wiem, czy były, czy obecny partner Lexy. Czy jest to jakaś szpilka w jej stronę wymierzona, jakiś zabieg marketingowy, czy to jest po prostu czysty przypadek?
My z Marcinem trenujemy w jednym klubie, więc tak jakoś.
Nie rozumiem, możesz jeszcze raz, proszę?
Trenujemy w jednym klubie z Marcinem, mamy tego samego trenera, więc tak jakoś się złożyło, że się widujemy.
Tyle i wyłącznie, tak? Okej, a czy ciebie jako kobietę to w jakiś sposób dotyka coś? Nic?
Nie, myślę, że nie. Fun fact, zanim wiedziałam, że walczę z Agatą, to ona przychodziła ze mną na treningi do WCA, do moich trenerów i ona w końcu zdecydowała się, że chce z kimś innym trenować. I ja jej polecałam właśnie klub Unik i trenera Szyszki, bo mówiłam jej, że o, gdybym ja nie walczyła z tymi trenerami, którymi walczę, to bym poszła do Szyszki, że on jest taki dobry i żeby ona do niego poszła. No i poszła i walczy i no Marcin też jest od Szyszki, więc no razem tam siedzą.
Czyli trochę tak być może ukręciłaś sama na siebie bat.
Mam nadzieję, że nie. <clears throat> Sorry. Mam nadzieję, że nie.
Okej, Lexy, to w takim razie pytanko, bo na pewno oglądałaś kilkukrotnie walkę z Natsu i pytanie, czy analizowałaś ją pod kątem rzeczy do poprawy, czy raczej walka z Agatą to jest zupełnie nowy rozdział, nowa strategia i jakby nie zastanawiasz się nad tamtą walką?
Nie, na pewno wyciągnęłam bardzo dużo z tamtej walki i patrzę na Fagatę, przygotowuję się, w sensie w mojej głowie Fagata będzie lepsza niż, w sensie jak to powiedzieć, mi brakuje teraz słów.
Say it in English.
Powiedz po angielsku.
I'm expecting Fagata to be better than Natsu, w sensie przygotowuję się, jakby Fagata była lepsza niż Natsu, w sensie coś. A z Natsu, no to błąd był taki, że ja Ja zlekceważyłam Natsu. Ona w momencie, kiedy ona była trochę lepsza niż ja zakładałam, to ja mentalnie od razu położyłam się. Ale no Natalia bardzo fajnie zawalczyła, gratulacje.
Ja ostatnio widziałem na Instagramie Fagaty, no takie dosyć fajne kopnięcie, powiem wam szczerze.
Fajnie.
Tamta ręka była, ta tarcza i w zasadzie to kopnięcie weszło tak, że ja na to spojrzałem i się nawet nie zdawałem sprawy, że Fagata jest tak rozciągnięta.
Możesz mi potarczować następnym razem.
Nie, ale tak całkowicie obiektywnie na to patrząc teraz, po prostu nie spodziewałem się, że ruch będzie tak płynnie wykonany. Jestem naprawdę pod wrażeniem i w zasadzie ciekaw jestem tego, jak to będzie wyglądało.
Okej, Agata, w takim razie pytanko do ciebie. Zapewne oglądałaś walkę Lexy z Natsu. Czy wyciągnęłaś z niej jakieś słabe strony Lexy, które możesz wykorzystać w najbliższej walce?
Nie, nie, wolę teraz tutaj o tym nie mówić. To sobie z trenerem rozmawiam.
Do mikrofonu.
Dawaj, Agata, no powiedz.
Dawaj, dawaj. Big Jack zdradził całą swoją taktykę, także <laughs> chociaż coś, rąbka tajemnicy.
Nie, nie, nie.
Agata, no powiedz coś. Na pewno będziesz pewnie chciała wejść w nogi.
Lexy, jak ona nie ma pomysłu, to ty jej podrzuć jakieś swoje słabe strony.
Nie, no właśnie mówię jej, no na pewno błędem w mojej tej pierwszej walce to było obrona przed obaleniem, no to pewnie Fagata coś w tym kierunku będzie chciała pójść. Co jeszcze?
Lexy właśnie opowiada ci o twoich słabych stronach.
Dzięki, Lexy, dzięki.
Nic, tylko wykorzystać, nie?
Tak.
Okej, Pasza,
Ale między wami właśnie też jest pytanie, bo między wami chyba jakiś czas temu była jakaś spina, w sensie było jakieś delikatne nieporozumienie, czy jakkolwiek to zwał. I pytanie, co się wydarzyło, że to się na tak przyjazne stosunki zamieniło między wami.
Dawaj, Agata, ty powiedz teraz.
Nie no, ludzie się kłócą, ludzie się kłócą, ludzie się godzą i to jest normalne, nie tylko w świecie influencerów, tylko też chyba w normalnym życiu tak jest, że ludzie się kłócą, potem się godzą i to tyle jakby.
Chcecie może przytoczyć genezę konfliktu i sposób, w jaki to się wyjaśniło, czy...
Nie, bo w to były zamieszane osoby trzecie, których tutaj nie ma i które nie za bardzo chciałyby być w to mieszane, więc wolimy... Rozmawiałyśmy nawet na ten temat, że lepiej się o tym po prostu nie wypowiadać.
Okej.
mamy jeszcze rundki i tak pewnie ten temat jeszcze do nas powróci, więc bądźcie na to przygotowane prędzej czy później. Lexy, ogląda cię masa młodych dziewczyn, dla których jesteś wzorem do naśladowania. Czy możesz powiedzieć swoim fankom, co daje ci sport i czy twoim zdaniem warto się angażować w tego typu inicjatywy?
Co daje mi sport? Lepiej się czuję fizycznie, jak ja... Okej, ja uwielbiam McDonald's, ale jak ja 3 razy dziennie jadłam maka, to nie czułam się najlepiej. Teraz jak uprawiam sport, no to na pewno kondycyjnie lepiej stoję, czuję się trochę lepiej ze sobą. Co jeszcze sport mi daje? Większa pewność siebie. Wydaje mi się, że teraz jak jakieś tam podstawowe umiejętności, bardzo podstawowe umiejętności w MMA mam, no to mniej się boję na ulicy, nie wiem, czasami aż bym chciała, żeby ktoś mnie zaczepił, żeby po prostu sprawdzić, co ja bym zrobiła, jak ja bym zareagowała. Na pewno to mi dało to.
Tak sobie Lexy idzie ulicą, temu bym nakopała, temu bym nakopała, ten to nawet niech nie podchodzi, dobra.
Nie, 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 ale ja kiedyś w wakacje z Lexy szłam, to ona zaczepiała ludzi normalnie.
Co?
Faceci,
What?
O!
stary, jacyś faceci to zatrzymali i tak szyby w dół, a Lexy co? <laughs>
Nie, gdzie to było?
Było, było.
To
Czyżby Fagata wymyślała Lexy, czy?
ja nie przypominam sobie tego.
<laughs>
No ale dobra, dobra. Agata mówiła, że nie będzie robić tutaj nic pod górkę, ale...
Ale były takie sytuacje, czy wymyśla?
Nie, w sumie możliwe, nie wiem, a to było... Ja byłam trzeźwa wtedy?
O!
Ja nie wiem, ja nie wiem.
I to jest pytanie,
Za 100 punktów. O, Agata, no powiedziałaś A, musisz powiedzieć B.
ale tak, takie może pouczenie to za dużo, ale dla Lexy jakby do momentu, w którym nie wychodzisz z pojazdu, w sensie jak takie sytuacje mają miejsce, to wszystko jest okej. Ale czy masz rację, czy nie masz racji, w momencie, kiedy opuścisz auto i wychodzisz do tej osoby, no to już jesteś jakby na pozycji
Wydaje mi się, że to było w ogóle, że ja jeśli...
osoby,
Nie, to oni byli w samochodzie, stary, to oni byli w samochodzie i
No właśnie, co ty tu?
to może my
No,
oni się przy nas
byliśmy.
byli poza samochodem, co ja z samochodu nie będę krzyczeć do jakichś ludzi.
zatrzymali, szyby w dół. <laughs>
No, jakby jest to coś, co naprawdę każdy chciałby zobaczyć. To jest pytanie, które zdominowało naszego Instagrama. Co drugie po prostu tyczyło się tego tematu. Oczywiście tyczy się Marcina Dubiela. Internet pragnie wiedzieć, czy możesz liczyć na jego wsparcie podczas treningów i poza nimi. Szczególnie, że trenuje w klubie rywalki.
No właśnie, no.
Albo rywalka trenuje w klubie u jego, wiadomo.
No Marcin do mnie podszedł teraz jakoś pół godziny temu i zbił mi żółwika i powiedział, że jeśli mam jakieś wątpliwości, to on jest za mną, czy coś w tym stylu, coś takiego, więc bardzo miło, więc wydaje mi się, że wsparcie mam.
Okej. Agata, pytanie do ciebie. Też troszkę prywatne tematy, ale no takie interesują widzów najbardziej. Czy utrzymujesz jakiś kontakt z kamerzystą?
Nie chcę się na temat tej osoby wypowiadać.
Okej, w porządku. Nie chcesz, czy nie możesz?
Nie chcę, jakby ja mogę wszystko.
Okej, w porządku.
To było mocny statement.
Mocny statement, no ale też trzeba być przygotowanym, że ten temat będzie powracał, bo zazwyczaj tak jest, że dopóki internet nie podstawi nad tym kropki, to do tematu będzie powracany, ale
Właściwie to też takie pytanie do Fagaty jest z mojej strony w sumie, bo Fagata w moim odczuciu w dosyć krótkim odstępie czasu, no z bycia, nie chcąc teraz jakkolwiek uogólniać, randomową osobą, stała się bardzo znaną influencerką. I w zasadzie pytanie, jak ty to odbierasz, co w dużej mierze pomogło ci przebić się W tak brutalnym świecie, jaki jest świat influencerów. Czy jest to może to, że posiadasz kolekcję swoich węży i z tego mogłaś się czegoś nauczyć i wywnioskować, lawirując w tym świecie?
Nie no, ja byłam dziewczyną Stewarta i to nie jest żaden sekret, że on mnie wypromował.
Nie rozumiem, jeszcze raz.
Byłam dziewczyną Stewarta, taki youtuber <laughs> i... Znaczy był youtuber i to on mi gdzieś tam pomógł i wszystko, co mam, zawdzięczam jemu i dziękuję mu tutaj, jeżeli to ogląda. Tyle.
Jakby zapytałem też może trochę tak kując, jak szpilka, bo wiele osób też często ma problem jakby z przyznaniem tego, że coś ktoś komuś ułatwił, czy coś jakby stało się dzięki komuś, ale spoko. Właśnie, pytanie do Lexy, pytanie do Lexy, pytanie do Lexy. A, czy jeśli powiedzmy niefortunnie zdarzy ci się przegrać tą drugą walkę, planujesz jakieś kolejne walki, czy to będzie teraz w tej chwili wyznacznikiem tego, jak dalej potoczy się twoja droga freaka w klatce, będąc wojownikiem?
Okej, nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to miało sens. Na razie te walki mnie kręcą sportowo. Jakbym ja tą przegrała, to ja wtedy bym tą trzecią wzięła stricte na hajs po prostu. Nie chciałabym już walczyć, ale po prostu bym wzięła po prostu dla hajsu.
No i myślę, że przyszedł czas na face to face. Dzisiaj zaproszę dziewczyny, Lexy i Fagata. Zapraszam na środek, bo oczywiście wielkie brawa dla nich. No i pierwsze wasze face to face.
Ale ty jesteś wysoka w tych butach.
No specjalnie ubrałam, żeby, wiesz, dominacja.
A bez butów to ty jesteś chyba gdzieś...
O, czemu tego nie było, jakby siedziałyście, jakby tych wszystkich dogryzek? Dlaczego nie było tego?
Czego nie było? Ja normalnie mówię, ile ona ma wzrostu. No jest gdzieś tutaj, nie?
Czy sugerujesz, że jest niższa niż powinna być?
To znaczy, to są fakty, jest niższa, to jest, tak działa świat.
Była niższa. Fagata mówi, że Natsu też była niższa, racja.
No. Ja no nie mogę. Bro.
Dzisiaj jeszcze uśmiechnięte, ale będą musiały w sobie wyzwolić agresję 5 lutego w klatce High League 2. Pozycja bokserska do publiczności. Ten pojedynek jest co-main eventem, czeka nas jeszcze bardzo
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me.